No bez jaj! Znowu! Nie.
Donnie! Donnie! O, co za ulga! Myślałam, że cię zdianogowało.
Zobacz! Szybko! Musimy wiać! Tu na dole robi się coraz gorzej.
Jakim cudem jesteś taki spokojny?
Wierz mi, wydostaniemy się stąd.
Tak, jak Luke i Leia ze zgniatarki do śmieci.
No i proszę bardzo. Rozprostuj skrzydła, zanim pomyślimy, co dalej.
Donnie, pojęcia nie mam, co bym tu bez ciebie zrobiła.
Tam nie ma sprawy. Teraz wystarczy, że wejdziemy po schodach na górę.
Ona za nami płynie! Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież to nie ma sensu! Na mutanci rozum to się kupy nie trzyma!
Masz rację. Kierowałem się logiką, żeby z tego wyjść. Ale co jeżeli to moi bracia mieli rację?
Co ty wyprawiasz?
Tym razem logika nam nie pomoże. Tu muszę skorzystać z mojej gadziej strony. Moich instynktów. Jak prawopółkulowiec. Jeśli to skórogłowa, możemy się porozumieć. Nie zrobi mi krzywdy. Lubi mnie.
Wiem, że to mój pomysł, ale potem widziałam ją w akcji i nie jestem do końca przekonana.
Skórogłowa! To ja! Donnie! Jesteś tam? Pamiętasz, jak wieczorami ocenialiśmy zmyślone gady z filmów?
Po co w ogóle traciliście czas? Najlepszy był Godzilla.
No weź, przypomnij sobie. Mówiłaś, że Nessie była niedoceniona, pamiętasz? A Kermit? Wiem, że nie jesteś fanką Tik-Taka z Piotrusia, ale musimy dodać do listy krokodyla Laila. Skórogłowa?
<gasps> To działa! Jesteś geniuszem!
Donatello? Czekaj, ten dźwięk nie dochodzi z...
Co ty tu robisz, druhu? Skórogłowa?
Czekaj, skoro ty stoisz tam, to...